Cześć, z tej strony B N dwa trzy i witam Was w kolejnym odcinku z serii Pojedynki Bohaterów. I dziś kolejne zestawienie dwójki bohaterów, którzy mają bardzo ładny design. Król Nazguli, czyli Czarnoksiężnik z Angmaru z Władcy Pierścieni, zmierzy się z Eredinem, królem Dzikiego Gonu z Wiedźmina. No, Król Dzikiego Gonu, myślę, bardziej jest kojarzony z gier od C D Projekt Red. No i właśnie ta dwójka bohaterów dziś stanie naprzeciw siebie. Oczywiście na początek obu tych bohaterów przedstawię, następnie ocenimy ich w poszczególnych kategoriach i na koniec podsumuję oraz postaram się wydać werdykt, kto moim zdaniem wygrałby w tym pojedynku, a dla zainteresowanych na koniec będzie jeszcze omówienie ankiety, gdzie była to jedna z czterech opcji do wyboru. Czarnoksiężnik to władca istniejącego niegdyś Królestwa Angmar, skąd wywodzi się właśnie jego nazwa Czarnoksiężnik z Angmaru, i doprowadził on wtedy do upadku Królestwa Arnoru. A oprócz tego druga jego nazwa, czyli Król Nazguli, wywodzi się od tego, że był on najpotężniejszym z dziewiątki Nazguli, czyli upiorów pierścienia. I był on też jednocześnie najpotężniejszym ogólnie sługą Saurona, czyli mrocznego władcy z Władcy Pierścieni i tytułowego Władcy Pierścieni. Eredin natomiast to elf N L, czyli przedstawiciel rasy elfów z innego wymiaru i jest on też królem Dzikiego Gonu. Dziki Gon to oczywiście upiorni jeźdźcy, którzy przemierzali światy. Oprócz tego Eredin, że był królem Dzikiego Gonu, przewodził upiornym jeźdźcom, był też królem wszystkich elfów N L. Był królem ludu Olch i właśnie sprawował władzę w Tirnalia, ale z racji, że często podróżował, przewodził upiornym jeźdźcom, Dzikiemu Gonowi, no to rolę namiestnika powierzył swojemu zaufanemu człowiekowi, jakim był Gels. I generalnie jest to główny antagonista w trylogii gier od C D Projekt Red, no bo generalnie w jedynce, w dwójce Eredin jakoś te, się tam przewija, w jedynce mamy to, jak on pod postacią upiora na końcu gry się pojawia, natomiast w dwójce mamy te różne retrospekcje Geralta, jak Eredin chociażby porywa Yennefer, natomiast w trójce jest on już głównym antagonistą. Co prawda przyczepiłbym się do tego, że jest go tam trochę mało, ale jest on, jakby nie patrzeć, głównym antagonistą. Pojawia się też, oczywiście też w książkach Andrzeja Sapkowskiego, na podstawie których gry powstały. No i pierwszą kategorią jest siła fizyczna.
No i właśnie. Z jednej strony mamy króla Nazguli, o którego sile mówiłem w poprzednich odcinkach, że no jednak był on silniejszy niż zwykli przedstawiciele rasy elfów, ludzi czy krasnoludów. Z drugiej strony mamy Eredina, który jest przedstawicielem rasy elfów N L, które były przecież wyższe, lepiej zbudowane niż inne rasy, chociażby ich kuzyni, czyli elfy N C. Dlatego no tutaj myślę, że może to się prezentować w miarę podobnie. Kolejną kategorią jest szybkość. I o ile szybkość taka w walce może być na dość podobnym poziomie, też obaj potrafili jeździć konno, no to właśnie jeśli chodzi o jeszcze jakieś dodatkowe takie aspekty, no to Eredin potrafił się teleportować, co oczywiście daje znaczącą przewagę i otrzymują dlatego punkt. Kolejną mamy zwinność i wydaje mi się, że tutaj raczej wygląda to dość podobnie, dlatego stawiam na remis. Podobnie oceniłbym walkę wręcz. Zarówno jeden, jak i drugi całkiem nieźle sobie radzi właśnie w walce orężem. Eredin, jak i król Nazguli potrafią walczyć mieczem. Król Nazguli dodatkowo jeszcze potrafi posługiwać się korbaczem, ale generalnie obaj walczą całkiem nieźle i budzą strach i grozę na polu bitwy. Następnie mamy wytrzymałość. Tu z kolei postawiłbym na czarnoksiężnika z Angmaru z racji na jego powiązanie z jedynym pierścieniem i to, że on sam jest upiorem. Eredin natomiast jest istotą śmiertelną, jest elfem. Co prawda wiele osób wierzyło, że Dziki Gon to taki mityczny orszak, że są nieśmiertelni. No oczywiście elfy mogły żyć niesamowicie długo, ale takiego elfa dało się pokonać. Przechodząc dalej, mamy umiejętności ogólne. I raczej paleta zdolności tych bohaterów wydaje się być dość podobna. Dlatego postawiłem na remis. I tak oto król Nazguli. Potrafi walczyć mieczem, korbaczem, jeździć konno, przemieszczać się na skrzydlatej bestii, a także rzucać różne klątwy, zaklęcia i generalnie posługiwać się magią. Oprócz tego jest bardzo dobrym dowódcą wojskowym. Tutaj troszeczkę nawiązując już, nawiązując już do kategorii strategia. I jak widzimy, jest to dość potężna postać. Z drugiej strony mamy natomiast Eredina, który bardzo dobrze posługiwał się mieczem, a także potrafi posługiwać się magią. Zarówno takimi czarami ofensywnymi, by zadać obrażenia wrogom, co chociażby widzimy podczas jego boss fightów w Wiedźminie trzy Dziki Gon, jak i właśnie potrafił się też teleportować, co również wtedy właśnie widzimy. No i również był dobrym dowódcą wojskowym, również potrafił jeździć konno i jeszcze potrafił wraz ze swoimi upiornymi jeźdźcami przemierzać różne światy, różne wymiary. Między innymi podczas swojego pościgu za Cirillą. Dlatego no tutaj myślę, że postawię na remis.
Następnie mamy inteligencję. Tutaj postawiłem na Eredina. No i Krogulec moim zdaniem wygrałby w tej kategorii, bo on dość inteligentny. Natomiast no, Król Nazguli, tak jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, gdzie on występował, był jednak no, niewolnikiem pierścienia. Wykonywał on po prostu rozkazy Saurona, wolę swojego pana, więc no myślę, że tutaj bym postawił właśnie na Króla Dzikiego Gonu. Idąc dalej, przechodzimy do strategii. Tu postawiłem na remis. No bo Eredin prowadził upiornych jeźdźców przez wiele różnych światów, tam radzili sobie, by właśnie przejść z jednego do drugiego, osiągali cele, no i nawet w samej grze, no, splądrowali kilka wsi, między innymi wieś Wrzosowa, wieś też na Hindarsfjall, tam gdzie mieszkał Skial, no i też praktycznie wygrali bitwę o Kaer Morhen, gdyby nie uwolnienie mocy Ciri. No bo jednak podróż w każdym pra- prawie względem tak pokonali obrońców. No co prawda mieli przytłaczającą przewagę, ale mimo wszystko e, i okrążyli fortecę i dostali się do środka i udało im się wyeliminować po prostu z walki, zamrażając prawie wszystkich obrońców, nie licząc Ciri i Vesemira, no i Avallac'ha, który akurat był ukryty. Dlatego no tutaj myślę, że jednak Eredin powinien otrzymać tak za całokształt punkt tej kategorii. Z drugiej strony mamy natomiast króla Nazguli, który przejął fortecę Minas Ithil, doprowadził do upadku królestwa Arnoru, no i był jednym z najważniejszych dowódców właśnie w szeregach armii Saurona. I ostatnią kategorią jest doświadczenie. No i tutaj też troszeczkę tak jak w poprzednim odcinku, w poprzednim starciu, król Nazguli wygrywa tym, że po prostu no czas akcji, w której on bierze udział, jest dużo dłuższy niż ten, w którym bierze udział Eredin. Co prawda elf żył dużo dłużej niż chociażby Vez'nan, natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że jednak na doświadczenie bym postawił u króla Nazguli. I możemy przejść do podsumowania. I tak jak w przypadku poprzedniego odcinka, jak w przypadku starcia króla Nazguli z Vez'nanem, mamy remis, ale tym razem siedem do siedmiu. No i naprawdę niesamowicie wyrównane starcie, bo jakby doszło do walki wręcz, no to byłaby to naprawdę bardzo wyrównana walka. W sumie chyba tutaj nie mam aż tak zdecydowanego faworyta, bo jeden i drugi w jakimś stopniu magią dysponował. No i też pytanie, jakimi zaklęciami, jakie, jakimi klątwami król Nazguli mógłby Eredina właśnie obarczyć, a jakimi z kolei Eredin mógłby króla Nazguli skontrować wtedy.
Chociaż wydaje mi się, że jednak jeśli chodzi o taką ogólną moc, no to król Nazguli nadal jest potężniejszy od Eredina. Z racji, że właśnie jest upiorem, jest powiązany z mocą jedynego pierścienia, który przecież jest niesamowicie potężnym artefaktem, a Eredin, mimo już bardzo potężnym, jest śmiertelnikiem. Jest elfem, elfy N L było oczywiście silniejsze niż ludzie, elfy Seed, natomiast no tutaj też mimo wszystko śmiertelnik. Więc no chyba bym się troszeczkę bardziej skłaniał znowu w stronę króla Nazguli. Takie jest moje zdanie, oczywiście możecie się z nim zgodzić, bądź też nie. Zachęcam do dyskusji w komentarzach, jakie jest wasze zdanie, jakbyście wy ocenili poszczególne kategorie. No i co? I dziękuję wam serdecznie za uwagę, za wysłuchanie mnie, za obejrzenie tego materiału. Natomiast jeśli ktoś jest chętny, jeśli ktoś jeszcze chce chwilkę dosłownie posłuchać, to zapraszam na omówienie ankiety. A w tej ankiecie opcja ta bardzo pewnie wygrała, gromadząc sześćdziesiąt procent waszych głosów. Mamy też opcję, która już pojawiła się w ogóle na, na kanale, już która dostała swój odcinek, a akurat te ankiety nie brałem ich z takiej kolejności, w jakiej ich dodawałem, że te filmy nie robiłem w takiej kolejności, w jakiej były ankiety i nie trzymałem się tak ściśle tej kolejności, którą podałem właśnie w poście na karcie społeczności, dlatego no takie rzeczy będą. Także tę opcję pominiemy, ale generalnie opcja Nedard, Eddard Stark, czyli Ned kontra Boromir zgromadziła tu dziesięć procent waszych głosów. Natomiast na drugim miejscu, już wracając do, do tego schodzenia coraz niżej od pierwszego, no to mamy opcję starcia dwóch potężnych wojowników. Znowu jeden z Gry o Tron, a drugi z Władcy Pierścieni, czyli Jaime Lannister z rodu Lannisterów, brat Cersei i Tyriona, a także syn Tywina, kontra Aragorn, czyli późniejszy król Gondoru, a także członek drużyny Pierścienia i generalnie też bardzo potężny wojownik. No i na trzecim miejscu Arthas Menethil, czyli właśnie książę Arthas z Warcrafta, paladyn, uczeń Uthera Lightbringera, który potem stał się rycerzem śmierci, a na sam koniec Frozen Throne królem Liszem, kontra też znowu Aragorn. trzynaście procent waszych głosów, także całkiem ciekawe opcje, ale ta opcja bardzo pewnie pokonała pozostałe, gromadząc dużo więcej nawet pr- punktów procentowych niż pozostałe wszystkie razem. Także tak to wyglądało, a my słyszymy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się i cześć!